To co? Leci, lecimy panowie i panie jeszcze raz tym Face Hunterem, tak? Bo też pa, panie pewnie może też grają tutaj. Czy tylko faceci? To mnie zastanawia, to mnie zastanawia. Nie, no pewnie panie też się za-, zajmują tą, tą grą.
Wiedza to potęga.
Niech rozpoczną się łowy.
No okej, dobra. No mamy, mamy tutaj, mamy do czynienia z magiem. <clears throat> Okej. Mm. Proponowałbym może tego szarżującego na razie za pięć odrzucić, a całą resztę zostawię. A całą resztę zostawię. Pięć kryształów many na początek mieć fajnie by było, ale nie, <laughs> ale nie. <laughs> Żeby szarżę za nosorożca za, <laughs> zagrać. No dobra. Gramy tym, co mamy. Gramy tym, co mamy. Okej, zagrajmy, zagrajmy tutaj może
Zróbmy użytek z mojej
mm, nieustraszonego nowicjusza. Ale teraz mu, musimy dać tutaj e, za zero chociaż, żeby on dostał plus dwa do ataku. E, odkryjemy, odkryjemy coś, czy nie? Czy Wolpingerów damy? Damy Wolpingerów może. Kopię jeden jeden.
Gotowe.
No dobrze, tutaj nic nie możemy zrobić. Tu podejrzewam, no co ma, dwa kryształy many? No to leci, leci. No pewnie, że nie chce trzech obrażeń <laughs> dostać. <laughs> Pewnie, że tak. Dobierzemy bez, bestyję jakąś. O, mamy nosorożca. Dostał, dostał plus jeden, plus jeden. Elegancko, elegancko. Nowa karta, nowa tutaj w tej talii, tak? Tak jak e, <clears throat> zaprezentowałem wam. Ale tu pojechał, pojechał niemożliwie. No trudno, no trudno. Nie ma, nie ma łatwo. Zagrajmy tu w uśpieniu może. Dobierzmy, dobierzmy coś.
Dobierzmy. Co tu mamy? Losowego za jeden. Trzy może. Losowej bestii w ręce. No chyba to będzie dobre. Mamy bestię. <clears throat> Jak doda jeszcze trzy, no to, to elegancko będzie. Elegancko. No ale musimy czek- czekać, <laughs> aż, aż doda. Jak się uda dodać w ogóle, tak? <laughs> Jak się uda. No dobrze, ten się nam powoli przebudza. Mamy jeszcze jednego takiego. Więc teraz nie wiem co. Hmm. Można by było tutaj zagrać ten złomostrzał, że, że tak powiem. W ręce byśmy dodali tutaj temu <clears throat> nosorożcowi. Ale nie wiem, czy już teraz, czy już teraz. Hmm. Może zagrajmy jeszcze w uśpieniu. Walniemy, tu, walniemy tutaj na bohatera dwa punkty mocą specjalną. Przeczekajmy troszkę. <clears throat> Przeczekajmy. Nie od razu wszystko, nie od razu wszystko. Ale tu leci.
Widzę twą słabość.
No leci ostro, ostro. No ale tutaj pięć zadamy, pięć zadamy. Ten się przebudził. Ten ma jeszcze jedną turę. Teraz może zagrajmy tu demonicznego. Demonicznego. Okej. Mm, I teraz zagrajmy może to. Mm. Czy nie, czy nie. No dobra, leć, lećmy. Dodamy tutaj. Już ma dziesięć, widzicie, nos, nosorożec. Nosorożec dziesięć. A pamiętajcie, że nadmiar, nadmiar obrażeń leci na bohatera, tak? Leci na bohatera. W twarz. Aj, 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 aj. Świetnie. No tutaj sześć w twarz musi lecieć. No ale ten się przebudził, więc pięć zadamy, pięć zadamy. Super, super. A nie ma komu zadać, nie ma komu zadać. Hienę jakąś. Aj, aj, aj.
Dobra, dajmy temu. Dobierzmy tu bestię. Tu niefortunnie, niefortunnie, no bo co? Tu byśmy za-, zadali sześć obrażeń, ale nie ma nikogo. A, a nadmiar przechodzi na wrogiego. Więc co? Musi-, musimy uży-, użyć mocy specjalnej i bestię zagrać. I bestie.
Gotowe.
Nikogo nie chcę wystawiać <clears throat> zaklęcia, zaklęcia, tylko i, i sekrety. Jak to umaga, jak to umaga, no. No dobrze, jemu zostało dziesięć, mi szesnaście. No nie wiem, czy szesnaście będzie w stanie zadać, czy nie.
Czarująca kompozycja.
No wystawił kogoś. No to cieszę się, że wystawił, tak? Cieszę. Ogólnie obrażenia zaklęć plus jeden ma, więc... No dobra, tu zap, zapłon wrzucił. Zapłon. Ajajaj, zamroził. No dobra. Nie ma, nie ma jakiegoś zaklęcia, że tak powiem. Znaczy zaklęcia. Nie ma. Zagraj, zagrajmy ten zryw, tak? Zryw. I tu jak widzicie walimy na tego i cała reszta przechodzi, tak? Przechodzi. Tu moc specjalną zagramy, co? Dwa. Zadamy czy nie? Zadamy.
Gotowe.
No szesnaście nie będzie w stanie zadać, to, także chyba zwycięstwo będzie nasze. Chociaż nic, nigdy nic nie wiadomo, do końca, do końca nigdy nic nie wiadomo. Ale zobaczcie, osiem i poleci. No dobrze, ale tu moc specjalna wystarczy. Nawet jak tu pociski walnie, tak? To nawet na naszą korzyść. No właśnie, tym razem się udało dziadkowi. <laughs> Tym razem się udało. Mm, no więc co, no przy, przyjmujemy, przyjmujemy te gwiazdki, które wpadły. Platyna dziewięć na razie, tak? <clears throat> Fajnie, że, że dziadek, dziadek tutaj teraz miał wolne od pierwszego, <laughs> od soboty, więc tutaj sobie może pograć, tak? Dzisiaj jest, mamy trzeciego maja i też święto, więc nie pracuję, więc yy, widzicie od razu rangę. No, nie gram też ca- całymi dnia, dniami i nocami, bo to się nie, nie da. No, tam kilka pojedynków i, i człowiek ma dość. No, nie wiem, jak, jak u was to wygląda. <laughs> No ale z, niewiel- z niewielką mocą, <laughs> że tak powiem, <laughs> kilka pojedynków i, i człowiek się cieszy. No. Człowiek się cieszy, że tam idzie, pniemy się do góry, tak? No super, super, super. No lecimy po ten diament, no będziemy szlifować potem. Postaramy się bynajmniej. <laughs> Fajnie, że tam ktoś ogląda tutaj dziadka. <laughs> Zapraszam też na stream w każdą sobotę o osiemnastej. Stream na żywo. Także zachęcam, zachęcam. Link, link jest w mojej informacji w zakładce. Także fajnie, jakbyście tam wpadali od czasu do czasu. To dzięki bardzo za uwagę, za uwagę i zachęcam tutaj do oglądania dziadka. <laughs> Super, super.